W tym wydaniu Multiinformacji poznamy nowego szefa partii Nowoczesna w Płocku, porozmawiamy o studenckich sprawach i przebiegniemy dwa mosty. Znamy nowego szefa Nowoczesnej w Płocku. Jest nim Bartosz Leszczyński, sędzia spotkań szczypiornistów. Przejął on funkcję przewodniczącego partii po rezygnacji Małgorzaty Kamińskiej, która to stanowisko zajmowała od lutego ubiegłego roku. O tym, kim jest Bartosz Leszczyński i co chciałby zmienić w Płocku, dowiedzieliśmy się w czasie konferencji prasowej.
Polityką interesuję się od wielu, wielu lat, a sytuacja, która ma miejsce w Polsce i w Płocku, zmotywowała mnie do tego, żeby wejść w politykę i mieć realny wpływ na to, jak będzie wyglądało życie moich dzieci, moich przyjaciół, kolegów, znajomych, a także moje, żeby mieć realny wpływ na to, co się dzieje w naszym mieście i co się dzieje w Polsce.
Sukcesy Wisły Płock dla każdego płocczanina powinny stanowić powód do dumy. Klub jest naszą marką. Parę dni temu gościliśmy szczypiornistów w naszym studio. Panowie wykorzystali cykloramę i sprzęt do profesjonalnej sesji zdjęciowej. Mamy nadzieję, że będą zadowoleni z rezultatów. W Płocku powstanie nowy parking. Zostanie zbudowany między skwerem na Zielonym Jarze a budynkiem Armii Krajowej dziewiętnaście i będzie składał się z dwóch części. Jedna z nich w okresie zimowym zamieni się w lodowisko. W cieplejszych miesiącach cały parking posłuży kierowcom i pomieści sto trzy pojazdy. Wykonawcą projektu jest firma Zielony Ogród. Budowa parkingu potrwa do trzydziestego listopada i pochłonie pięćset sześć tysięcy złotych. Niejednokrotnie spotkaliśmy się z głosami płocczan narzekających na eksodus studentów z miasta. Czy da się temu zaradzić? Mamy nadzieję, że więcej młodych ludzi zdecyduje się na naukę w płockich P W S Z-ach. Zwłaszcza teraz, kiedy w szkole doszło do poważnych zmian strukturalnych. Od teraz instytuty zostaną zastąpione przez wydziały, a dyrektorzy przez dziekanów. Celem reformy jest umożliwienie prowadzenia badań naukowych. Więcej na ten temat opowie rektor P W S Z-ów.
Nie odchodzimy od naszych jakby fundamentalnych celów, czyli kształcenia zawodowego. W dalszym ciągu uczelnia cał-, całkowicie będzie kształcić na profilu praktycznym. Nowo powstające w naszej uczelni kierunki są kierunkami praktycznymi i tą ofertę w dalszym ciągu utrzymujemy i będziemy ją rozwijali. Natomiast jakby całkowicie nowa sfera działalności tej uczelni wiąże się z jej rozwojem naukowym. Te możliwości rozwoju naukowego są skierowane zarówno do pracowników, do kadry naukowo-dydaktycznej, jak również do studentów. I tu też myślę, że jesteśmy w stanie zachęcić więcej osób do przyjścia, do studiowania do naszej uczelni, że może nie wszyscy interesują się tylko pozyskaniem zawodu, może są, będą osoby, które będą chciały na przykład rozwijać się również naukowo i taką możliwość w tym momencie będziemy im na uczelni stwarzać.
Na cmentarzu przy Kobylińskiego stanęła naturalnych rozmiarów rzeźba straconego na Mokotowie żołnierza Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych porucznika Bronarskiego, pseudonim Liść. Pomnik połączony jest z odnowionym grobowcem rodziny Bronarskich, gdzie zostaną pochowani ci żołnierze wyklęci, których szczątki zostaną odnalezione na terenie komendy policji przy ulicy pierwszego Maja. Odnowiony grobowiec i pomnik oficjalnie odsłonięte zostaną siedemnastego września. Zostały one sfinansowane ze zbiórki w ramach akcji Ratujmy Płockie Powązki. Część środków pochodziła od biskupa płockiego i Orlenu. Piąta edycja półmaratonu Dwóch Mostów już za nami. W tej edycji zawodnicy rozpoczęli bieg o półtorej godziny wcześniej niż przewidywał to pierwotny plan. Upały w okolicach południa mogłyby być dla nich niebezpieczne. Nieoficjalne wyniki półmaratonu sugerują, że zwycięzcy to pochodzący z Kenii Edwin Meli Cheruiyot oraz Kwamboka Teresa Flavios.
Trzy, dwa, jeden, już! I ruszyli, moi drodzy, kolorowa rzeka biega.